Cyk.
Cześć, dziś pokażemy, jak puszczać takie samolociki.
Aha.
Tatuś, dawaj.
Pierwszy mój.
Drugi mój, nie.
O, nie udało się.
Ups, nie udało się.
Ale nie zawsze za pierwszym razem się udaje, prawda?
Uważaj. Może też czasem polecieć.
Hurray! Nie ląduje na ciebie.
Czasami może też przepchnąć kogoś.
O, czasami poleci bardzo wysoko.
No właśnie. A czasem może się rozbić.
O, popatrz, a czasem poleci jakoś w bok.
Tak. Ale jeśli macie kota, to nie dawajcie temu kotu.
Tak. Koty bardzo, <laughs> bardzo chcą złapać je.
To lepiej... <laughs> Sorry, ale to mój kotek. Nie. Mówiłem, że może się rozbić.
Rozbił się?
Nie, ale tak się znalazł.
Ogólnie bardzo prosta zabawka, tak?
Tak?
No, patyczek i śmigiełko i kręcimy. Nic więcej nie potrzeba, baterii nie potrzeba. Ewentualnie fajnej pogody, tak bezpiecznej.
A jakby chciał ktoś złożyć, to trzeba to rozdzielić, no i tak.
I włożyć.
I gotowe.
No, pięciolatek potrafi.
Tylko to nie jest zabawka dla 2 albo 3 latka,
Czemu nie?
no bo mogłoby przejść.
Myślisz, że nie umiałbym zakręcić?
Nie, no bo mógłby tak śmigiełko było.
Aha, w oko. No jest to możliwe.
Tak.
O, prawie kota trafiłem.
Nie. Może też polecić, tylko proszę, żeby koty były poza zasięgiem tego, no bo będą to cały czas łapać. Tylko proszę uważać, tylko uważajcie, moi drodzy, żeby nie poleciało w was.
<laughs>
No bo kiedyś trafiłem w tatę.
No, ale nic się nie stało.
Czasami też poleci wysoko.
Chciałem twojego trafić, nie udało się, wiesz?
Czasami też wysoko poleci.
Wow. No.
Fajna zabaweczka. Nie. Ale proszę chować to za zasięgiem kotków.
No, koty nie mogą, nie? O, o. O, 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 takie właśnie koty, o.
No właśnie.
Co polują na nasze śmigiełka.
O nie. To by było na tyle w naszym odcinku i serdecznie dziękujemy za oglądanie.
No, dziękujemy. Zapraszamy na podobne filmiki.